Nie manifestujesz pieniędzy, manifestujesz to, kim jesteś. Chcesz wiedzieć więcej? Nie pytaj, co robić, pytaj, kim się stajesz. Zostaw serduszko, jeśli czujesz, że to twój czas. I zaobserwuj mój profil, jeśli chcesz naprawdę zmienić swoją tożsamość. Manifestujesz nie to, co chcesz, manifestujesz to, kim jesteś na głębokim poziomie. Jeśli twoja tożsamość mówi: jestem tą, która ciągle musi walczyć, która musi sobie zasłużyć, która nigdy nie ma wystarczająco, to świat daje ci dokładnie to. Nie dlatego, że jesteś zła czy zły w manifestacji, tylko dlatego, że rzeczywistość odpowiada na twoją najgłębszą tożsamość. Prawdziwa zmiana nie zaczyna się od działania, tylko od twojej decyzji. Nie chcesz już być kobietą, którą ciągle szuka pieniędzy, nie chcesz być mężczyzną, który wiecznie walczy o przetrwanie. Chcę być kobietą, mężczyzną, która czuje, że pieniądze do niego należą. Zadaj sobie pytanie. Jak byś się dziś zachował, zachowała, gdybyś już miała stabilność finansową? Jak mówi twoja wersja z przyszłości? Jak wygląda jej poranek? Jak ona oddycha? Jak chodzi? Z kim się zadaje? Jak wygląda jej dzień? Zacznij po prostu być, nawet zanim zobaczysz to na koncie. Bo pieniądze nie przychodzą do tych, którzy bardzo ich chcą, ale do tych, którzy czują, że te pieniądze już do nich należą.
Jeśli interesują Cię tematy ze świata manifestacji i rozwoju osobistego, zostaw plusika.